Stworzyłyśmy coś, co naprawdę ułatwi mamom życie.
Mieszanka, którą ja uwielbiam, to jest mieszanka na placki orkiszowe.
Oj, tak.
Moim zdaniem życie z dzieckiem to jest jakby totalnie jakby plackowa kraina, przynajmniej u mnie. My <laughs> bardzo dużo działamy, jesteśmy w akcji z dzieckiem często, no i nie ma nic wygodniejszego niż placki, bo możesz do tego napchać mega zdrowych, odżywczych rzeczy, jakichś liofilizowanych warzyw, czy owoców, czy jakiś w ogóle to nawet na bazie warzyw zrobić, czy dobrej mąki właśnie orkiszowej i to dziecko wygodnie sobie to chwyta i je, więc serio.
Tak. Nie robi brudu za dużo zazwyczaj.
Więc placki to jest moim zdaniem kluczowy <laughs> posiłek przy dzieciach i do tego te są banalnie proste do wykonania. Wystarczy dodać jajko lub zamiennik i wodę lub mleko i po prostu wychodzą doskonałe. Mamy je o smaku kakaowym i o smaku malinowym. Też to mamy na, właśnie na bazie mąki orkiszowej ekologicznej z ekologicznymi dodatkami.
BioMama. Naturalne i zdrowe produkty dla całej rodziny.